Włochy, Wenecja. Włączenie społeczne osób niepełnosprawnych w system zielonego transportu wodnego. Wenecja jest znakomitym przykładem, jak zmiany klimatu wpływają bezpośrednio na styl życia mieszkańców miasta oraz na jego gospodarkę. Zjawisko aqua alta, polegające na podnoszeniu się poziomu wody w lagunie weneckiej i podtapianiu miasta z regularną częstotliwością, jest nie tylko zagrożeniem dla dziedzictwa kulturowego. Właśnie wtedy najbardziej uwidacznia się brak dostępności do wielu miejsc w mieście. A znaczenie dostępności dla głównej gałęzi gospodarki Wenecji, jaką jest turystyka, jest kluczowe.
La libertà è quando sei libero di poter andare dove si vuole.
Wolność to możliwość chodzenia, gdzie oczy poniosą.
Economia del turismo sotto i suoi vari aspetti.
Gospodarka turystyczna pod wieloma względami jest jednym z ważniejszych obiektów naszych badań, podobnie jak miasto Wenecja.
Uno dei nostri ambiti di studio più importanti è la città di Venezia. Siamo oggi eh, nella sede principale dell'Università Ca' Foscari di Venezia, che eh, da molti anni, dagli inizi eh, degli anni novanta, ha deciso di occuparsi di, eh, dell'analisi del turismo, in particolare per quanto riguarda la gestione dei flussi eh, all'interno della città.
Obecnie znajdujemy się w głównej siedzibie Uniwersytetu Ca' Foscari w Wenecji, który na początku lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku rozpoczął badania w dziedzinie turystyki, w szczególności w zakresie zarządzania ruchem turystycznym na terenie miasta.
Venezia è una grande città turistica, conta ogni anno circa ventitré milioni di visitatori, ma solo il trenta per cento pernotta eh, in città.
Wenecja jest wielkim miastem turystycznym, które rocznie odwiedza około dwudziestu trzech milionów turystów. Jednak tylko trzydzieści procent z nich pozostaje w mieście na noc.
Ciò significa che una grande quantità di visitatori sono eh, escursionisti, cioè si muovono da un territorio esterno eh, al centro storico.
Oznacza to, że ogromna liczba gości to jednodniowi zwiedzający, zatem przemieszczają się z obszarów zewnętrznych do historycznego centrum miasta.
Questo crea diverse problematiche di gestione dei flussi, ma anche di sostenibilità per la città.
Stwarza to różne problemy związane z zarządzaniem ruchem turystycznym, jak również ze zrównoważonym rozwojem miasta.
Noi eh, come CISET e come Ca' Foscari abbiamo affrontato questi problemi e li abbiamo eh, sviluppati anche con riferimento alle tematiche del turismo eh, accessibile.
Jako Międzynarodowe Centrum Badań nad Gospodarką Turystyczną na Uniwersytecie Ca' Foscari podjęliśmy ten temat również w odniesieniu do turystyki bez barier.
Con il mio collega e amico Alessandro Dalla Pietà, quindi sono gondoliere anch'io, abbiamo quattro anni fa pensato di creare un progetto che rendesse accessibile la gondola a Venezia per le persone con disabilità.
Wraz z moim kolegą po fachu, gondolierem i przyjacielem, cztery lata temu wpadliśmy na pomysł stworzenia projektu, który udostępniłby weneckie gondole osobom niepełnosprawnym.
Ci siamo rivolti, studiato le linee guida a livello europeo del turismo accessibile e da lì siamo partiti con l'appoggio anche di un architetto, l'ingegner Moro e Silvia Dabrilli, che ci hanno preparato questo pontile speciale che rende accessibile la gondola in completa autonomia, in piena sicurezza.
Postanowiliśmy wpisać się w unijne wytyczne dotyczące tak zwanej turystyki bez barier i z tymi założeniami rozpoczęliśmy współpracę z projektantami Pierluigi Moro i Sylwią Dabrilli z pracowni inżynieryjno-technicznej Studio Moro. Opracowali oni nowatorską platformę, dzięki której osoba niepełnosprawna może samodzielnie i bezpiecznie korzystać z gondoli.
E abbiamo avuto anche la U I L M che ci ha seguito con le misure della stessa imbarcazione e siamo quasi all'arrivo di questa avventura innovativa che è una vera innovazione per Venezia.
Mieliśmy też pomoc finansową ze strony Włoskiego Związku Walki z Dystrofią Mięśniową na realizację podnośnika umożliwiającego załadunek wózka. Niedługo ta innowacyjna z punktu widzenia całego miasta przygoda wejdzie w fazę realizacji.
Abbiamo conosciuto Roberto Vitali, il presidente di Village for All, che ci ha sostenuto anche lui per andare avanti con la nostra iniziativa.
Chcielibyśmy podziękować Roberto Vitali, prezesowi Stowarzyszenia Village for All, który asystował nam w początkowym procesie powstawania projektu.
Abbiamo contattato due aziende del settore che hanno sostenuto fin dall'inizio, che è la Fadiel Italiana e la Rain.
Nawiązaliśmy współpracę z dwoma przedsiębiorstwami branżowymi, które również wspomagały nas od samego początku, to jest Fadiel Italiana oraz Rain.
La prima nella costruzione della pedana, una pedana speciale con due motori che permetterà l'accessibilità in completa autonomia, la seconda con un pacchetto galleggiante completamente di plastica riciclata, nel quale verrà inserita questa pedana che permetterà l'accessibilità a trecentosessanta gradi per tutti, quindi un'accessibilità che finora nella gondola non si era mai vista.
Pierwsza z nich ma zbudować specjalny podjazd napędzany dwoma silnikami, który pozwoli na całkowicie samodzielny wjazd wózka do gondoli. Druga natomiast stworzy platformę na podnośniku zbudowaną w całości z tworzywa sztucznego pochodzącego z recyklingu, umożliwiającą dostęp do wózka z każdej strony. W ten sposób po raz pierwszy gondole staną się osiągalne dla wszystkich.
Quindi siamo stati riconosciuti dall'ENAT, l'Ente Nazionale per il Turismo con sede a Bruxelles.
Projekt Gondolas for All został doceniony przez Europejskie Stowarzyszenie na Rzecz Turystyki Bez Barier, E N A T, Narodową Organizację Turystyki z siedzibą w Brukseli, jak również przez wiele innych podmiotów, które dały nam przekonanie, że projekt ten można zrealizować w Wenecji.
Abbiamo avuto molti riconoscimenti che ci hanno dato fiducia che questo progetto fosse effettivamente un progetto accessibile per Venezia.
Gondolas for All nasce quattro anni fa per rendere accessibile la gondola a persone in sedia a rotelle.
Inicjatywa Gondolas for All narodziła się cztery lata temu w celu umożliwienia osobom poruszającym się na wózkach korzystanie z gondoli.
Io e mio amico fino a quel tempo ci siamo chiesti perché, perché non rendere anche la gondola accessibile a tutti. Dopo aver vissuto molte volte l'esperienza di vedere persone in sedia a rotella guardarci come se fossimo l'ultima cosa impossibile della loro vita.
Wraz z przyjacielem zadaliśmy sobie pytanie, dlaczego nie sprawić, by gondole były dostępne dla wszystkich. Wiele razy widzieliśmy osoby niepełnosprawne, które tęsknym wzrokiem patrzyły na gondole jak na rzecz absolutnie dla nich niedostępną.
Oggi lo potranno fare grazie a questo omonimo progetto Gondolas for All, che permetterà attraverso un sistema di imbarco galleggiante ed una pedana automatica l'accesso in gondola in completa autonomia e sicurezza.
Teraz nie będzie już ograniczeń. Projekt Gondolas for All pozwoli na całkowicie samodzielne i bezpieczne wejście do gondoli dzięki specjalnie zaprojektowanej automatycznej platformie.
Nel percorso di questi anni siamo state aiutate da molte persone che hanno creduto nella nostra idea, ci hanno supportato attraverso la progettazione, attraverso fondi necessari.
W ciągu tych kilku lat pomogło nam wiele osób, które uwierzyły w nasz pomysł i wsparły nas na etapie projektowania i finansowania.
L'assessorato al turismo della Regione Veneto è stato per noi fondamentale nello sviluppo di questo progetto.
Departament Turystyki Regionu Veneto odegrał fundamentalną rolę w rozwoju tego projektu, wspierając nas od samego początku, wierząc w naszą inicjatywę i przeznaczając na ten cel pięćdziesiąt tysięcy euro.
Ci ha sostenuto fin dall'inizio credendo nella nostra idea e dandoci il sostegno di cinquantamila euro per la costruzione di questo progetto.
Progetto che alla fine, completato e reso operativo, costerà circa centotrentamila euro.
Całkowity koszt projektu wyniesie około stu trzydziestu tysięcy euro.
La costruzione di questo progetto e la successiva supervisione della sua funzionalità verrà data dalla Onlus Gondolas for All.
Uruchomienie przedsięwzięcia i nadzór nad jego działaniami powierzono specjalnie powołanej w tym celu organizacji non-profit Onlus Gondola S for All.
Il progetto Gondolas for All, oltre ad avere una sua valenza sociale, si affaccia su un mercato che è quello del turismo accessibile, con un numero di circa ottanta milioni di persone disabili solo in Europa e un miliardo e settecento milioni di persone con disabilità nel mondo, e ha la piccola pretesa di voler restituire quello che sempre Venezia ha dato a chiunque, cioè l'accoglienza e la possibilità di godere di tutte le sue bellezze.
Projekt Gondolas for All poza walorem społecznym odgrywa istotną rolę na rynku turystycznym z liczbą osiemdziesięciu milionów osób niepełnosprawnych w samej tylko Europie i miliarda siedmiuset milionami osób z ograniczoną sprawnością ruchową na świecie. Jest to zatem swego rodzaju potrzeba, by udostępnić to, co Wenecja nam wszystkim oferuje. Z otwartością na gości i możliwością korzystania z całego jej piękna.
Il progetto Gondolas for All si sosterrà dalla collaborazione tra la Onlus Gondolas for All e i gondolieri del traghetto Ferrovia Piazzale Roma.
Projekt Gondolas for All będzie promowany poprzez współpracę między organizacją Onlus Gondolas for All i gondolierami ze stacji Piazzale Roma.
ventuno elementi che assieme cercheranno di proporre un turismo alternativo, un modo diverso di vedere la città, ovviamente per tutti.
W sumie to grupa dwudziestu jeden podmiotów, które zjednały wysiłki na rzecz turystyki alternatywnej, nowego sposobu zwiedzania miasta, oczywiście dostępnego dla wszystkich.
E scopriremo assieme la Venezia segreta, quella parte di Venezia che è stata un po' dimenticata dalle grandi rotte turistiche a piedi, che ci permetterà di scoprire degli angoli nascosti che molte parti della città sicuramente solo con la gondola potranno essere visitate.
Razem poznamy tajemniczą Wenecję, te części miasta, które zostały nieco zapomniane, pominięte na mapie popularnych szlaków turystycznych. Odkryjemy nieznane kąty, które podziwiać można wyłącznie z perspektywy gondoli.
Il progetto Gondolas for All vuole in qualche maniera cercare di portare l'attenzione e incentivare anche altri operatori turistici e non solo operatori turistici a lavorare per l'accessibilità e l'accoglienza di una città meravigliosa, tenendo conto che con un solo sforzo si può migliorare il diritto di cittadinanza delle persone che vivono a Venezia e che vivono in queste situazioni di disabilità, e allo stesso tempo lanciare un messaggio di accoglienza e di speranza a tutte i venticinque trenta milioni di persone, anche senza problemi, che vengono a visitare Venezia, ma che si rendano conto che quando tornano a casa loro magari possono fare qualcosa nel loro piccolo per migliorare l'accessibilità, per parlare di disabilità, per portare conoscenza fondamentalmente, perché una delle cose principali della disabilità è che disorienta e spaventa le persone e molte volte si girano dall'altra parte, non prestano l'attenzione giusta, anche perché tantissime volte solamente con l'accettazione di queste cose si migliora e si aiuta le persone con disabilità.
Założeniem projektu Gondolas for All jest zachęcenie operatorów turystycznych i nie tylko do działania na rzecz zwiększenia poziomu dostępności i gościnności w tym wspaniałym mieście. Dzięki podejmowanym przez nas wysiłkom udało się niejako zwiększyć prawa obywatelskie Wenecjan borykających się z niepełnosprawnością i jednocześnie dać nadzieję dwudziestu pięciu do trzydziestu milionom turystów, którzy bez problemów mogą przyjechać i zwiedzać Wenecję. Osoby te być może po powrocie do domu zdadzą sobie sprawę z tego, że możliwe jest działanie nawet w małej skali na poziomie lokalnym, być może zaczną działać na rzecz zwiększenia dostępności. Istotne jest samo mówienie o niepełnosprawności, gdyż zwiększa to świadomość społeczną. Jednym z podstawowych aspektów niepełnosprawności jest to, że wzbudza uprzedzenie wynikające z braku wiedzy. Ludzie często odwracają wzrok, widząc osobę na wózku, wolą nie zwracać na nią uwagi. Bardzo często właśnie ta uwaga jest potrzebna, by pomóc osobom niepełnosprawnym.
Alessandro ci ha presentato questa richiesta di aiutarlo in questa iniziativa della Gondola for All, che abbiamo trovato molto interessante dal punto di vista sociale.
Alessandro zwrócił się do nas z prośbą o wsparcie inicjatywy Gondolas for All, która wydała nam się bardzo interesująca ze społecznego punktu widzenia. Jest to piękna inicjatywa, do realizacji której staraliśmy się przyczynić nie tylko pod kątem projektowym, ale przede wszystkim w kontaktach z Urzędem Miasta oraz z lokalną Komisją do Spraw Sztuk Pięknych.
È un'iniziativa molto bella che l'abbiamo cercato di aiutare dal punto di vista progettuale e soprattutto anche nei rapporti con l'amministrazione comunale e con la Commissione di Belle Arti.
Dzięki współpracy z Urzędem Miasta oraz innym działaniom publicznym udało się wspólnymi siłami wypracować rozwiązanie pozwalające na bezpieczne przetransportowanie osoby poruszającej się na wózku do gondoli, co, jak wierzę, będzie powszechnie docenione.
Quindi abbiamo trovato anche con l'amministrazione pubblica, anche con i lavori pubblici, un utilizzo che fosse anche sicuro dal punto di vista della gestione di questa macchina che trasporta all'interno della gondola le persone disabili, e abbiamo ottenuto un risultato che per noi è molto importante e credo che sarà molto apprezzato.
È un progetto che è nato un po' per gioco, se possiamo dirla, e ci si è basati un attimo anche sul contesto, quindi Venezia, su un contesto un po' particolare, quindi abbiamo dovuto guardarci intorno e cercare di rendere una cosa, oltre che funzionale, anche piacevole dal punto di vista estetico, visto che comunque qui a Venezia abbiamo la soprintendenza, abbiamo comune, abbiamo più di una ditta che dobbiamo eh, soddisfare.
Jest to projekt, który realizowaliśmy z pewnym niedowierzaniem, jeśli można tak powiedzieć. Wpisuje się on w bardzo specyficzny kontekst Wenecji. Dążyliśmy do tego, aby oprócz aspektu funkcjonalności proponowane rozwiązania były też estetyczne, zwłaszcza biorąc pod uwagę wymogi wizerunkowe miasta.
Il progetto prevede quindi una piccola passerella e dopo un pontile.
Projekt przewiduje więc niewielką kładkę prowadzącą na pomost.
Questo pontile sarà in legno e dopo nella parte sottostante coloreremo la base di un rosso chiamato rosso veneziano, proprio per tentare di richiamare un attimo il contesto.
Pomost ten będzie drewniany, a podstawę w części pod pomostem pomalujemy kolorem czerwonym, zwanym czerwienią wenecką, właśnie po to, by zachować harmonię krajobrazu.
Sopra ci sarà una copertura, anche questa è stata studiata in più di una soluzione per cercare di avvicinarci sia al piacere proprio, quindi una cosa che può piacere a molti, che cercare di avvicinarsi a quelli che sono gli standard che possono richiedere.
Przewidziano także zadaszenie, które będzie spełniało standardy estetyczne i funkcjonalne. Pośrodku pomostu będzie urządzenie wyposażone w platformę, na którą swobodnie wjedzie osoba na wózku.
Dentro questo pontiletto ci sarà appunto una struttura meccanica dove il disabile si metterà sopra questo passetto, uscirà dal pontiletto e scenderà all'interno della gondola.
Następnie platforma obniży się i zjedzie bezpośrednio do gondoli. Tak więc wszyscy będą mogli bezproblemowo wsiąść do gondoli i tym samym cieszyć się widokami Wenecji.
Quindi tutte le persone potranno accedere alle gondole e quindi godersi tutto il piacere di Venezia.
La nostra posizione a Piazzale Roma ci permetterà di essere facilmente raggiungibili da tutti i punti di arrivo a Venezia.
Lokalizacja naszego punktu przy Piazzale Roma sprawia, że dotarcie do nas jest łatwe ze wszystkich kierunków dojazdowych do Wenecji.
Siamo a Piazzale Roma, la porta di Venezia, poche centinaia di metri dal traghetto Piazzale Roma, dove sarà effettivamente messo in acqua il progetto Gondolas for All.
Znajdujemy się na Piazzale Roma, placu będącym swoistą bramą Wenecji, kilkaset metrów od nabrzeża Piazzale Roma, gdzie powstanie pierwszy pomost przystosowany do obsługi osób niepełnosprawnych w ramach Gondolas for All.
Come si può Può notare, è una zona dove ci si può arrivare in molteplici, con la macchina, con gli autobus, con il People Mover.
Jak widać, jest to miejsce, do którego można dojechać na wiele sposobów: samochodem, autobusem czy koleją nadziemną People Mover.
Ci sono, c'è il garage San Marco, c'è il tram, c'è il servizio di taxi accessibile, quindi è una zona con le rampe, quindi è una zona molto accessibile che collega praticamente eh, il nostro progetto, quindi permette anche la funzione completa dell'accessibilità a Venezia.
Znajduje się tu także wielopoziomowy parking San Marco, przystanek tramwaju szynowego oraz postój taksówek. Miejsce to wyposażono w liczne udogodnienia dla niepełnosprawnych w postaci ramp i podjazdów, co w praktyczny sposób łączy się z naszym projektem i zwiększa dostępność miasta dla osób poruszających się na wózku.
Molte sono le persone che noi vogliamo ringraziare per questo progetto.
Słowa podziękowania za udział w tym projekcie należą się bardzo wielu podmiotom.
Detto questo, vorremmo che le immagini si commentassero da sole, perché tutto il nostro lavoro è volto a questo.
Ponieważ obraz jest najlepszym komentarzem, chcielibyśmy pokazać, w czym tkwi sens naszej pracy. Pewnego dnia Nicolo będzie mógł wejść do gondoli, a także wszystkie te osoby, które odwiedzą to wspaniałe miasto, gdzie będziemy czekać, mając nadzieję, że nasza gościnność jest wyjątkowa.
Nicolò che possa venire in gondola, lui come tutte le persone che decidano un giorno di visitare questa meravigliosa città dove noi vi aspettiamo tutti, sperando che la nostra accoglienza sia delle migliori.
Io sono la mamma di Niccolò e sono entusiasta di questo progetto per Niccolò e per tutte le persone che come lui sono meno fortunate e non possono camminare.
Jako mama Nicolo jestem entuzjastycznie nastawiona do tego projektu. Dla Nicolo i wszystkich tych osób, które podobnie jak on mają mniej szczęścia i nie mogą samodzielnie chodzić, jest to ogromna szansa.
Venezia è la città più bella del mondo e una persona che arriva a Venezia, in Piazzale Roma con la sedia a rotelle e può accedere ad una gondola e vedere veramente Venezia è una cosa fantastica, perché in sedia a rotelle chiaramente Venezia non è accessibile, non è accessibile totalmente.
Wenecja jest najpiękniejszym miastem na świecie, a dla osoby na wózku, która przyjeżdża na Piazzale Roma i może wejść do gondoli, żeby zobaczyć prawdziwą Wenecję, jest to rzecz naprawdę wspaniała. Oczywistym jest, że Wenecja w ogóle nie jest dostępna dla osób poruszających się na wózku.
Con la gondola si possono vedere veramente anche le parti nascoste di Venezia ed è un'emozione unica.
Z gondoli natomiast można zobaczyć nieznane części miasta, a jest to uczucie jedyne w swoim rodzaju.
Noi abitiamo qui e per noi è sempre un'emozione.
Pomimo tego, że mieszkamy tutaj, jest to dla nas każdorazowo równie emocjonujące.
Per una persona che non l'ha mai vista è una cosa fantastica e perché no, non dare questa possibilità a tutti.
Dla osoby, która nigdy nie widziała Wenecji, jest to rzecz fantastyczna.
Speriamo di riuscire a farlo nel più breve tempo possibile.
Dlaczego więc nie stworzyć takiej możliwości wszystkim? Mamy głęboką nadzieję, że projekt uda się zrealizować w jak najkrótszym czasie. Co mówisz?
Che tutti i bimbi ti guarderanno in Polonia.
Że wszystkie dzieci w Polsce będą cię oglądać?
Ok?
Okej.
Il progetto Gondolas for All porterà sicuramente dei eh, grossi benefici alla città, eh, perché eh, quello che la città sta cercando di promuovere è un turismo di qualità, eh, quindi non un turismo di massa, ma un turismo attento alle condizioni di sostenibilità e al fatto che appunto tutti coloro che vengono alla città possano avere delle bellezze.
Projekt Gondolas for All z pewnością przyniesie wiele korzyści dla miasta, ponieważ nadrzędnym założeniem promocji miasta jest turystyka wysokiej jakości. Oznacza to nie tyle turystykę masową, ile turystykę, która bierze pod uwagę warunki zrównoważonego rozwoju i fakt, żeby osoby przyjeżdżające do miasta mogły zobaczyć jego piękno.
Quindi il progetto eh, sarà sicuramente tra eh, diciamo, quelle iniziative che porteranno maggior qualità in città, ma anche maggiore visibilità sotto il profilo del turismo accessibile e responsabile anche a livello internazionale.
Projekt ten będzie z pewnością inicjatywą, która podniesie jakość w tym zakresie, jak również przyczyni się do rozwoju turystyki bez barier, turystyki odpowiedzialnej, także w kontekście międzynarodowym. Stworzymy Wenecję, która w najbliższej przyszłości dzięki projektom takim jak Gondolas for All będzie ważnym ośrodkiem historycznym dostępnym dla wszystkich.
Quindi una Venezia che nel prossimo futuro, grazie a progetti come Gondolas for All, sarà presente come testimonianza di un centro storico antico, quindi difficile a volte da visitare, ma come pratica accessibile a tutti.
Mi piace andare in gondola per aiutare gli altri che non possono venire in gondola
Lubię wchodzić do gondoli, żeby pomóc innym, którzy nie mogą tutaj wejść.
e insomma vorrei aiutarli a venire, a poter venire in gondola.
Bardzo chciałbym im pomóc, żeby też mogli wejść do gondoli. Czytał Tomasz Knapik.